Hejka, hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A dzisiejszy film jest to vlog, taki po prostu domowy vlog. Dzisiejsza data to 13 marca, czyli imieniny mojej mamy, między innymi. Ona ma właśnie na imię Bożenka, więc ma 13 marca obchodzi właśnie imieniny. Ale to tak przy okazji Wam mówię. A godzinę mamy 7:30. Zwierzaki są już nakarmione. Piesek był prowadzony. I pomyślałam, że z wami porozmawiam o pewnych ważnych sprawach, które u mnie może będą się działy. Ale zacznijmy mojego ulubionego śniadanka. Głównie na śniadanie mleko lub jogurt naturalny, ale bardziej mleko. Tu mam właśnie mleko takie z Biedronki. Jedno z moich ulubionych to jest to żółte, ale akurat mam takie niebieskie, czyli 0,5%. A tutaj mamy śniadanie moje. Może dziwicie się, dlaczego są dwie te puszki. Tutaj mamy musli właśnie owocowe. To są właśnie puszki z One Day More tej firmy i one po prostu musli owocowe się już kończy. Chcę mieszać właśnie z granolą proteinową. A przy okazji chciałam Was spytać, kto pamięta takie miski? One są z firmy Amino. Były przy kupieniu to Amino to są chyba zupki, nie pamiętam dokładnie. Ale to jest na przykład wiosenny poranek i to już dawno, dawno ta miska była kupiona. Razem właśnie z tym produktem. To z ma jeszcze takie miski w domu. Ja miałam całą kolekcję, czyli wiosnę, lato, jesień, zimę, bo to właśnie chodziło tak porami roku. Ale chodziło mi tylko <clears throat> o to, że została mi tylko akurat wiosna. Tak gdzieś się potłukły, bo to już dość dawna kolekcja była. Dlatego chętnie jestem bardzo ciekawa waszych odpowiedzi. Czy macie jeszcze takie miski? Dajcie znać w komentarzach. Ponieważ otworzyłam sobie świeżą granolę, a to chciałam pokazać jeszcze końcówkę musli owocowego. Muszę przyznać, że jest pyszne. Tą firmę właśnie ładnie mu polecam. Tak wygląda, nic nie widać, domyślam się. Jakoś tak. Tak wygląda właśnie musli owocowe. A tak tutaj widzicie, wygląda granola proteinowa. Tak jak mówiłam, mogę polecić tę firmę, właśnie tą stronę i ten sklep One Day More, bo bardzo, bardzo smaczne mają to musli, ale mają też jeszcze inne. Czy w granoli musli mają jeszcze owsianki, gdyby ktoś wolał. I chyba mleka roślinne. Także mleko roślinnego próbowałam, te owsianki próbowałam, są też pyszne. No i jak mówię, granolę, musli i owsianki próbowałam. Pychotka. Mamy godzinę 8. Właściwie 8, bo jest 7:54. Ja jestem już po śniadaniu i chciałam tylko jedną ważną informację, że One Day More, te musli i w ogóle rzeczy z tego sklepu są bardzo zdrowymi produktami. To nie są takie musli sklepowe, to jest pełno cukru, owoców, takich jakichś bardzo słodkich lub jakichś innych rzeczy.
To musli akurat jest bardzo, bardzo zdrowe, bardzo zdrowe receptury i warto kupić chociaż spróbować takiego musli, czy też granoli, owsianki. No warto spróbować. Także ja polecam. Chętnie pokażę Wam prezent, który moja mama dostanie ode mnie. Jest to taka kartka zrobiona z haftu matematycznego. Muszę się przyznać szczerze, że kartkę robiłam trochę z pomocą kogoś i nie umiem Wam pokazać, jak się to robi, ale na internecie znajdziecie pełno tutoriali, które mówią Wam, mogą Wam powiedzieć właśnie, jak taką kartkę zrobić. Ogólnie chodzi mi o to, też mam taki, na Instagramie mam taki właśnie post odnośnie tego, jak się robi taką kartkę. Chodzi mniej więcej o to, że jak widzicie, tutaj ona ma takie jakby właśnie taki haft, tylko że różnych kolorków właśnie. I teraz tak, jak to się ogólnie robi? Ogólnie mogę o tym tylko opowiedzieć, a więc trzeba mieć tutaj taką pocztówkę, coś tego typu. Różne mogą być jakieś kartki po prostu urodzinowe, coś tego typu. W każdym razie wycina się tą kartkę do takiej wielkości, żeby dało się zrobić, nie wiem, tu tego teraz nie będzie widać. Ale tu są, moi drodzy, takie dziurki. Bo w tym hafcie matematycznym najbardziej liczy się to, że mamy identyczną ilość dziurek tu, jakby oczek dziurek zrobionych tu i tu. I to potem się właśnie szyje tym haftem właśnie. To się łączy takim haftem. Każdy, widzicie, taki jakby to nazwać haft, jak można tak powiedzieć, jest innego, no praktycznie innego koloru. To zależy od dobrania oczywiście do kartki koloru właśnie odpowiednich, które będą pasowały do kartki. No, tak też nie oglądam imieninowa kartka mojej mamy. Mam nadzieję, że się z niej ucieszy. I jeszcze jedno chciałam poruszyć temat tego zwierzęcia, które widzicie na kartce. Moja mama i ja jesteśmy wielkimi miłośnikami zwierząt w ogóle ogólnie. To zwierzę oczywiście, które widzicie na kartce, to jest kot. Chciałam wam opowiedzieć o tym, że od stycznia właściwie tego roku mieliśmy w planach bardzo dużo różnych gatunków zwierząt. Zaczęliśmy od rybki, która była bojownikiem wspaniałym, bardzo piękna rybka. Poprzez świnki morskie, szczurki, chomika następnego. Wszystko trochę się obróciło, aż do kota. No i teraz tak. Muszę się przyznać szczerze, że może uda się... To jest taka decyzja rodzinna. Jeśli rodzina cała decyduje, to może decydujemy za kilka miesięcy kota. No nie wiem skąd jeszcze końca. Ja pokażę Wam na końcu filmu, który kot mi się konkretnie podoba. Skąd. Bo są dwie takie kotki, wszystkie to są samiczki. I chcielibyśmy adoptować, tak Alinka była dorosłym pieskiem, tak samo chcielibyśmy adoptować dorosłego kota.
Jedna samiczka ma około 4 lata, a druga 10. Dodam, że jeśli zdecydowalibyśmy się na faktycznie adopcję kota, to nie mielibyśmy wtedy żadnych gryzoni, bo prawdopodobnie, no, Julka będzie już tęczowym mostem, Leo już będzie bardzo starszy. No i chodzi po prostu o to, że warto pamiętać, że wtedy nie kupowała, nie adoptowała żadnych gryzoni, ponieważ to byłoby już troszkę za dużo jak na moje możliwości. Kot, pies, no i bardziej wolałabym, jak tak przemyślałam sprawę, bardziej wolałabym chomika niż myszkę, więc tego chomika również nie będzie, niestety. Za to będą inne rzeki na kanale, konkretnie kot. Być może, to jest być może, się decyduję faktycznie rodzinnie, że to się okaże, że się po prostu taką ziszczą się moje marzenia i będę miała kota. To tak, jakby się tak udało, to będziemy mieli kota też na kanale. Natomiast filmy o, tak na przyszłość mówię od razu, filmy o gryzoniach nie znikną z kanału, będą jeszcze nagrywane, mimo tego, że choćbym nie miała tej myszki, tego chomika, to i tak filmy będą na kanale. O gryzoniach, jak i o psie, tak i o kocie wtedy. Także wszystko, no po prostu nic nie zmieni jakby i post na Instagramie tak samo. Także nic nie zmieni się w ogóle. Chomika i myszki praktycznie nie widać w tych moich filmach. No ale to wiadomo, chomik i mysz są zwierzętami <clears throat> nocnymi i w dzień śpią, więc ciężko im przeszkadzać, prawda, w tym spaniu. No. A kot i pies, no nie śpią w dzień aż tak dużo, jak potrzebuje na przykład chomik czy myszka. A teraz chciałam poruszyć troszkę inny temat. Temat moich włosów. Wiecie co? Ja długo, długo miałam tak jakby krótkie włosy, tylko miałam takie u fryzjera właśnie jeżdżone na króciutko z tyłu taką jak maszynką, a u góry miałam troszkę wcinane właśnie nożyczkami. Ta fryzura bardzo długo mi pasowała, jednak zmieniłam zdanie i chciałam zapuścić włosy. Jeśli oglądaliście mojego vloga na przykład z wyjazdu do Szczawnicy, możecie zobaczyć, jak ja wyglądałam wtedy. No teraz moje włosy uległy całkowitej przemianie. Są już troszkę dłuższe, no czasem jeszcze jakieś niesforne pasemko się trafi, że gdzieś wyjdą właśnie. Ale ogólnie są już dłuższe, o dużo łatwiej je zrobić w kucyk. Nie wiem, czy mogę jakoś to pokazać, że mam włosy na... Nie będzie niestety tak widać. Na kucyku, na frotce właśnie. I teraz tak. Ile mi to zajęło czasu? Tak naprawdę zaczęła się pandemia, czyli w Polsce, czyli od marca. Zaczęła mi rosnąć te włosy, zaczęła mi się to podobać, ładnie wyglądałam i w ogóle i postanowiłam właśnie, że sobie dłuższe włosy zapuszczę odrobinkę. Jak długie? Myślałam tak dotąd do szyi. Jednak zdecydowałam się, ma trochę dłuższe włosy. Zobaczymy, jak będzie mi się je pielęgnowało.
Pielęgnacja jest bardzo prosta. Warto pamiętać również o tym, że włosy należy przeczesać przed snem, rozczesać po prostu dokładnie. <clears throat> I słyszałam, że włosy należy wycierać delikatnym ręcznikiem, coś takiego, i nie suszyć ich suszarką. Tego zawsze pilnuję, żeby nie suszyć włosów suszarką. To jest w sytuacjach nagłych. A takie sytuacje, zdarzyła mi się taka sytuacja tylko jedna do tej pory. Może słyszeliście też, że warto pić herbatkę z pokrzywy na szybszy porost włosów, żeby szybciej te włosy po prostu rosły. Ja uważam, że tak, z jednej strony warto, z drugiej strony mi już same rosną. A muszę się przyznać, że jako dziecko i nastolatka miałam długie włosy, takie do połowy pleców właśnie i zawsze każdy, no akurat to był wielki atut, zawsze każdy chwalił te włosy, bo są ciemne, były długie, takie gęste i do tego takie też grube. I to z jednej strony jest fajna sprawa, z drugiej strony to jest wada, dlatego że no po prostu najzwyczajniej w świecie, kiedy ma się gęste i duże, grube włosy, i do tego śliskie, ja mam trochę śliższe włosy, wszystkie frotki, trzeba bardzo grubą frotkę użyć, bo wszystkie frotki i spinki z nich po prostu zjeżdżają. Jakby nie trzymają się za bardzo właśnie włosów, takie cienkie frotki, czy w ogóle, aha, jeszcze jedna rzecz, wystrzegam się zaplątywania gumek na włosach, takich gumek, nawet specjalnych do włosów, czy recepturek, nie wspominam. Bardzo ważne, żeby używać jednak frotek. To są moje tak jakby rzeczy, które się wystrzegam i które robię tak, żeby włosy były zdrowe. Dużo przy nich nie robię pielęgnacji. Jak uważam, że same z siebie wyglądają fajnie. W tym vlogu chciałam jeszcze pokazać suplementację, jakich suplementów używam jako wegetarianka. Są to mianowicie m.in. tran. Uważam, że wiem, że tran jest z ryby, ale uważam, że jest to bardzo ważny suplement diety, który polega na tym, że uzupełniamy kwas omega-3 i omega-6, no nie jedząc faktycznie ryb. To jest taki zamiennik właśnie ryb, aczkolwiek wiem, że jest bardzo ważny. Tutaj mamy magnez. Tutaj mamy to, co pewnie widzieliście kiedyś w vlogu. Jest to Schlefer Forte, czyli takie tabletki bardzo biała krew. Ten naturalny właśnie suplement, czyli pyłek kwiatowy. A tutaj mamy rzeczy, które mogą pomóc nam, jeśli chodzi o zdrowie, żebyśmy się nie zachorowali. Po pierwsze, jest tutaj kurkuma, którą ja czasem piję i dodaję do wody. Przed jedzeniem piję taką właśnie, czy po jedzeniu pamiętam teraz kurkumę z wodą po prostu przygotowaną. Tutaj mamy cynamon, bardzo fajna do kawy, mówię, pychota kawa z tego będzie z mlekiem, na przykład Inka. Tutaj mamy, tak jak pokażę z boczku, że goździki.
Nie wiem, czy to będzie coś widać. Goździki, czyli takie małe, małe kwiatuszki suszone, które są bardzo dobre na przykład z herbatką. Polecam. Hejka, to znowu ja. No, w kolejnej części tego vloga mamy godzinę 11 praktycznie już. Byłam na zakupach. Jak co sobotę byłam na zakupach zoologicznych w Biedronce i byłam po bułki słodkie, które ostatnio bardzo lubię jeść. Razem z moją mamą zawsze się delektujemy bułkami słodkimi w sobotnie przedpołudnia. Ale co ważniejsze, chciałam pokazać, co kupiłam. Tak może troszkę wcześniej, ale jak będziecie oglądać tego vloga, czyli w środę, to ja będę już jakby po wstępnej decyzji o tym kocie i nie mogę się doczekać. Nie wiem, jak wy tak macie, ale ja jak się z czegoś bardzo cieszę, to czasem lubię iść robić zakupy. No trochę zła metoda, ale teraz nie za bardzo zniosę zakupy, przynajmniej nie wszystkie. Pokażę, jakie zakupy chodzi. Chodzi o króciutki koci haul zakupowy. Jeśli będę miała kota, no to mam rzeczy już niektóre dla niego. Jak możecie zauważyć, Alinka leży i waruje, pilnuje rzeczy dla kota oraz swoje jedno akcesorium spacerowe. Natomiast chciałam powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Z Alinka zaczęła się bawić wędką dla kota, piórkami, ale no dość niefortunnie zaczęła je obgryzać. Chciałam jej je zabrać. Znaczy zaczęła właśnie gryźć te piórka. Wąchała, wąchała na początek, a potem zaczęła właśnie gryźć. No i teraz przejdziemy do tego właśnie obiecanego haulu, krótkiego haulu zakupowego, który kupiłam dzisiaj z zoologicznym. Na pierwszy rzut, jak można zauważyć, są to dwie miseczki plastikowe, różowe. No, jak się uda, będę miała, tego kotka będzie służyła mi na wodę, a druga na suchy pokarm. Przy okazji chciałam powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Tu wam pokazuję z zakupów, to wszystko opowiem o nich. Tutaj właśnie mamy tą wędkę dla kota z piórkami i dzwoneczkiem. Taka niezbyt giętka wędka, taka na takim druciku jakby. Tak ona wygląda. A tu mam właśnie rzecz dla Alinki jedną, czyli to jest tak zwany sznur. Jako sznur, jako smycz bardziej. Tak to można nazwać, to jest taki sznur długości. Mam nadzieję, że jest na tyle długi, że dłuższy od mojej smyczy, bo chciałam Alinkę właśnie bawić na takich właśnie rzeczach. Chciałam jeszcze dodać jedną rzecz, że tutaj miseczki są z firmy K-Animals, tak samo jak i wędka dla kota. To jest ta sama firma. A tak w ogóle chciałam powiedzieć, dlaczego powiedziałam o karmie suchej dla kota. Jak oglądaliście mój film, który nazywał się Prawidłowa dieta kota, to w tym filmie mówiłam, że suchej nie podaje się absolutnie. Otóż pewny kanał, dzięki pewnemu kanałowi też się nazywa Życie Maltańczyka i Persa, chyba coś takiego właśnie, na pewno Życie Maltańczyka. Ja się podlinkuję to na pewno w opisie filmu. Bardzo fajny kanał o opiece Maltańczykiem i Persem, czyli o piesku i kotku właśnie. I dzięki temu, dzięki tej pani, która opowiada w tym kanale, na tym kanale Na przykład o diecie między innymi kota, to dowiedziałam się najważniejszej rzeczy. I ogólnie chciałabym na początku powiedzieć, że przepraszam za moje błędy, ale ja miałam kiedyś kota i jednak no szczerze, chodząc złego nie jestem, po prostu nie wiedziałam, że będzie coś złego. Jednakowoż uważam, że co ważne, karma sucha dla kota może być na przykład raz dziennie podawana, ale ogólnie o prawidłowej diecie dla kota postaram się nagrać jeszcze raz film z szczegółami. Dokładnie opisać tam ryby, postaram się, bo też nie jest pewne, wszystkie ryby mogą koty jeść. Postaram się mieć rośliny i przede wszystkim karmę suchą oraz no takie podstawy właśnie jak karma mokra i koci barf, czyli Whole Prey i Frankenprey. Może nie wszystko naraz, zobaczę jeszcze, jak się ten film ułoży, ale chciałam wam powiedzieć jedną rzecz. Jeśli chodzi o właśnie karmę suchą, to raz dziennie ta karma sucha według mnie tylko naprawdę dobrej jakości, wysoko białkowana, z wysoką dawką mięsa może być. Ważne, że miało taurynę, z tego co słyszałam, tylko tu bardzo ważna, ale to raz dziennie. O tym więcej powiem oczywiście w filmie, który będę chciała nagrać za niedługo, czyli jakby drugą część prawidłowej diety kota. Po prostu czasem człowiek czegoś nie wie, coś musi coś nagrać źle i coś będzie musiał w tej sytuacji zmienić. No, to tak właśnie wygląda, mianowicie mówiąc, ta sprawa z dietą kota. Hejka, długo się nie odzywałam w tym vlogu, mamy godzinę 17:30, a teraz wam opowiem, dlaczego się właśnie nie odzywałam. Chodzi o to, że jak pamiętacie, mówiłam o jakiejś adopcji kota starszego i bardzo wam chciałam powiedzieć jedną rzecz, ale to możliwe jest bardzo prawdopodobne, bo rodzinnie zgodziliśmy się praktycznie na tego kotka, tylko słuchajcie, na kociaka. Jak ja się cieszę, to będzie kociak. On będzie oczywiście za kilka miesięcy dopiero. Nie wiem właśnie dokładnie kiedy. To będzie czerwiec czy lipiec, a przypominam, że mamy dopiero marzec. Ale chodzi konkretnie o taką jedną ważną sprawę, o której <laughs> pomyliłam się bardzo. Obliczałam kiedyś wyprawkę dla kota. Jej koszty właśnie... Okazało się, że ta wyprawka powinna kosztować ponad 300, no około 400 zł. Zgadnijcie, jeśli obliczałam wyprawkę tak porządniej, taką większą wyprawkę, dla mojego kociaka równo z karmami, mokrym, suchą i przysmakami i w ogóle, ile wyszło mi na Allegro, byłoby mi wyszło na Allegro te wszystkie karmy, no różnych sprzedawców i te wszystkie rzeczy potrzebne. 500, ponad 500 zł. Tak. Taka będzie wyprawka dla kociaka jednego.
Z karmami, z karmą suchą, z przysmakami, żwirkiem, wszystkim, co jest potrzebne. Także mówiłam, to są duże pieniążki, dużo pieniędzy to jest, więc warto pamiętać o tym, kiedy się właśnie chce taką prapkę kupić. Ja przyszłam po rozum do głowy i pomyślałam właśnie o Zooplusie, na którym na przykład mogę kupić większość rzeczy lub po prostu karmy mokre, przysmaki, karmy suche. No i tak wracając do tego kota, prawie myślę, że nie wiem do końca, czy ten kot do nas będzie, ale za kilka miesięcy może pojawi się u nas w domu małe kociątko. No takie kociątko powinno być chyba 13 tygodni, coś tego, taki czas powinien upłynąć, zanim on odejdzie od matki właśnie na dobre i może też może pójść do nowego domu. To jest 13 tygodni. Ogólnie chciałam dodać, że to na pewno będzie dachowiec, nie chcemy żadnego kota, który jest rasowy. Nie o to mi chodziło w ogóle. Chciałam uratować jakieś malutkie kotka albo dorosłego kota. I albo z adopcji, albo właśnie skądś, jakichś sąsiadów, czy coś takiego. No i to jest najważniejsze wydarzenie dnia. Kota do adopcji nie pokażę, bo ta kotka akurat, którą byśmy chcieli, czyli Czara, była już została adoptowana kilka dni temu. W każdym razie w schronisku hełmku już jej nie ma. Jest ta trikolorka. Ta trikolorka ma około 10 lat. Sami możecie zobaczyć. Schronisko Chełmek. No i sobie możecie zobaczyć, jak ten kotek wygląda. Ładna jest ta trikolorka. Dodam, że ma na imię Matka. Bardzo ładne imię, pasujące do niej. W każdym razie dość dzika i przyznam szczerze, pytaliśmy się też o nią. Rodzinka się pytała i ona akurat nie lubi psów. To u mnie jest bardzo wielką wadą. Także bardzo się cieszę z tego powodu, że będę miała mojego kotka. No jestem na takim etapie właśnie kupowania różnych rzeczy od tego kota. No wiadomo, nie tylko karmy i przysmaki liczą, ale też dużo, dużo innych rzeczy. Jestem też zdania, że prawkę robi się raz, a porządnie. Czyli żeby nie kupować tej prawki 150 tysięcy razy, jakieś rzeczy, to warto wiedzieć, co kupić, jak kupić, co to dotyczy karm, żwirku, czy przysmaków. To są dla mnie żwirek, karmy, przysmaki, to są najważniejsze rzeczy, jakie mogą być. Dlatego warto, żeby dieta była odpowiednia, no i ten żwirek, żeby też nie był jakiejś najgorszej jakości. Jeszcze akurat się na tym nie znam, ale bardzo się na tym poznam. Kończąc tego vloga, chciałam jeszcze dodać, że jeśli ktoś nie wie, to na Zooplusie można kupić, to miałam na myśli, że na Zooplusie można kupić różne pakiety karm, troszkę taniej. Można też kupić pakiety próbne, co mnie do tej pory nie interesowało zbytnio.
Ale jak będę miała kota, psa, będzie mi to bardzo interesować. Co z resztą zwierząt, czyli gryzoni, myślę, że nie wiem po prostu. Leoś na pewno z nami jest, mam taką nadzieję, że jeszcze troszkę pożyje, bo Leoś urodził się dokładnie 17 czerwca 2020 roku. Powiem szczerze, jako myszka ma prawo krócej żyć. Chomik ma 2 lata. No już teraz będzie miała 2 lata. Ale mam nadzieję, że Juleczka też z nami będzie jeszcze długo, długo żyła. Przede wszystkim życzę jej w zdrowiu, żeby żyła z nami, bo naprawdę ja nie uznaję, widzę, że jest chore, żeby trzymać go na siłę, a żeby tak chcemy. A jest już starszy i też nie da się za bardzo z tym nic zrobić. Więc takim smutno optymistycznym akcentem kończę tego vloga. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!